Siema, z tej strony Nygus. Zobaczcie, Obi Norymberga, parking pełniuteńki, pełniuteńki. Trochę się ociepliło, wszyscy pojechali po zakupy, bo mają ogródki, bo trzeba zasadzić i tak dalej. Dzisiaj rano słyszałem potwierdzone piętnaście tysięcy mają zarażonych. To o tych, o których wiedzą i szerzy się to w zaskakującym stopniu. Słuchajcie, chcą wprowadzić kwarantannę, wszystko pozamykać tak jak na Wuhan, a ci pędzą, bo ważniejsze są kwiatuszki. Słuchajcie, no tutaj chyba szybko ta sytuacja się nie uspokoi. Handlarze już są mądrzejsi od nich, bo większość ma zamkniętych autohandli. Wyszedłem na spacer, więc mówię, rzucimy okiem, co się dzieje. W sklepach wszystko wykupione, siłownia na pięć tygodni zamknięta, knajpy, handlarze pozamykali, a wszyscy walą do obiegu po ziemię, do kwiatuszków. siedem dziewięćset dziewięćdziesiąt, rok jedenasty, osiemdziesiąt sześć koni, tysiąc dwieście pojemność, pierwsza ręka tysiąc dwieście T F S I, Ambition, Bixenon, osiemdziesiąt siedem przelatane w manualu, w benzynie z nowym T I F-em, a jedyneczka. Tacy są tutaj mądrzy, słuchajcie. Na mieście praktycznie ruchu nie ma. W tramwajach jest pusto. Mniejsze samochody, tańsze, poszły w tej chwili w górę tutaj. Liczyłem na to, że wszystko się zatrzyma, że stanieją. Poszły w górę z tego względu, że nikt nie chce jeździć środkami komunikacji miejskiej. Każdy woli jechać samemu lub osobno, żeby nie być narażonym. Ale jak widać, nie brakuje wariatów, którzy stoją w kolejkach. Skupisko ludzi. osiem dziewięćset pięćdziesiąt, rok dziesiąty, sto czterdzieści trzy konie, dwa litry, sto dziewięćdziesiąt przelatane w manualu w dieslu, dziewiąty, dwudziesty pierwszy przegląd, X trzy X-Drive Edition Style. Wiadomo, już rozrząd z tyłu, na półskórach, Audi T F S I. No też różne opinie chodziły, rozrządy się rozciągały, olej potrafiły brać. To już nie są tak udane jednostki jak jeden sześć M P I sto dwa konie. Słuchajcie, od dwudziestu lat podobno tu nie było tak czyste powietrze, jak jest w tej chwili. Ptaki zaczęły śpiewać. Nawet nie wiedziałem, że tu mają ptaki, bo wydawało mi się, mówię, czemu tutaj nie ma ptaków? W tej chwili słyszę, ptaki się uspokoiło. Ale jak widać, nie wszędzie sobie wzięli tą radę do serca. I jeżeli tak dalej pójdzie, na pewno zrobią tutaj tą kwarantannę, zamkną wszystko na dwa tygodnie. siedem dziewięćset pięćdziesiąt, jedynka w automacie, Advantage pakiet, dziesiąty rok, sto czterdzieści trzy konie, automat, dziewięćdziesiąt przelatane w dieslu, nowy przegląd. Niby przebieg niewielki, ale rozrząd już z tyłu, trzeba wywalać cały silnik, żeby wymienić.
Może tu nie będą najtańsze, ale znam tego sprzedawcę. Nazywa się Arena Automobile. Znam w tym sensie, że po prostu dwa samochody tutaj u niego oglądałem. Jak szukaliśmy auta dla wujasa, potem oglądałem tutaj jedno auto dla siebie. Tu można z nim ponegocjować. dziewięć dziewięćset dziewięćdziesiąt EcoSport jeden zero EcoBoost, sto dwadzieścia pięć koni, piętnasty rok, tysiąc pojemność, osiemdziesiąt dziewięć dziewięćset przelatane w benzynie z nowym przeglądem, tysiąc pojemności w EcoBoostie z piętnastego roku. Taka mała Kuga. Na mieście nie ma korków, ptaszki śpiewają. Życie spowolniło, ale jak widać nie wszyscy się trzymają zasad i w ten sposób tutaj te epidemii nie zatrzymają, a piętnaście tysięcy osób to już jest dosyć sporo. Myślę, że jest dwa razy tyle. M K prawdziwa E sześćdziesiąt w automacie, na skórach. Nie jest to żaden M-pakiet. Jest to prawdziwa M K, słuchajcie. dwadzieścia cztery dziewięćset pięćdziesiąt, rok szósty, pięćset siedem koni, pięć litrów, sto dwadzieścia przejechane w automacie, w benzynie z nowym przeglądem. M pięć V dziesięć serwisowana Audica A pięć w Sportbacku, trzy litry T D I, trzynasty rok, dwieście czterdzieści pięć koni, sto dziewięćdziesiąt przelatane w automacie, diesel, nowy przegląd, Quattro Xenon, Sound Module, czarna skóra, nie wiem czy będzie widać, czy się będzie odbijać. Słuchajcie, ja radę sobie wziąłem do serca, unikam skupisk ludzi. To, że wam w tej chwili tutaj nagrywam, to uważam, że się nie narażam, z nikim się nie witam, z nikim się nie ściskam. Nikt nie stoi mi za plecami w kolejce, nie hach, nie kaszle, nie harcha na mnie, nie wiadomo co. Materiałowy środek. Tu lekka przycierka, wgniotek.
szesnaście dziewięćset pięćdziesiąt, A siedem w Sportbacku, trzy litry T D I Quattro, ogrzewanie postojowe, czyli Standheizung, dwadzieścia col, czyli dwudziestocalowe felgi, jedenasty rok, dwieście cztery konie, trzy literki, sto pięćdziesiąt pięć przelatane w automacie, w dieslu, nowy przegląd. Muszę tu uważać, żeby nie polecieć z krawężnika na zęby, słuchajcie. Nie wiem, czy mnie dentysta przyjmie. Póki co jeszcze jedynki mi się przydadzą. No tak tutaj, słuchajcie, wygląda z tym wszystkim. Każą płacić kartami, <clears throat> bo pieniądze podobno przenoszą zarazki. Z tym się akurat zgadzam, pieniądze są brudne. dziesięć dziewięćset dziewięćdziesiąt, trzynasty rok, sto czterdzieści koni, dwa litry, sto trzynaście przelatane w manualu w dieslu z nowym przeglądem. Wariant Comfort Line dwa litry T D, Blue Motion wersja Passat. No już od dawna chcieli wprowadzić te karty płatnicze, więc teraz być może ludzie będą kupować, płacić kartą, przyzwyczają się, a potem z obiegu wycofają wreszcie pieniądze. Uświadomią ich, że jednak jest to lepsza, zdrowsza opcja. Słuchajcie, zobaczcie, nawet handlarz. Die Gesundheit und das Wohlergehen unserer Mitarbeiter und Kunden haben für uns oberste Priorität, czyli zdrowie i samopoczucie dobre naszych pracowników mają dla nas priorytetowe zadanie. Jest najważniejsze w tym momencie. Proszę się kontaktować pod numerem telefonu, jeżeli kogoś jakieś auto zainteresuje. Nie ma tu nikogo. A tam, zobaczcie, pełniutko. No normalnie łapy opadają, słuchajcie. Audica na skórach w automacie. dwadzieścia jeden dziewięćset, szesnasty rok, dwieście osiemnaście koni, trzy litry, sto czterdzieści przylatane w automacie w dieslu, nowy przegląd. A cztery Avant trzy litry T D I, L E D Matrix Navi Euro sześć. Plakietka, rok szesnasty. Podobna historia jak z B M Kami i Merolami od dwa tysiące dziesiątego roku w dieslu. Rozrządy z tyłu. Naprawy nie należą do tanich. Cały silnik trzeba wyciągać.
Golf Plus jeden dwa T F S I sześć dziewięćset pięćdziesiąt, dziesiąty rok, sto pięć koni, tysiąc dwieście pojemność, osiemdziesiąt przylatane w manualu w benzynie z nowym przeglądem, osiemdziesiąt tysięcy przebiegu. Tak jak Wam mówię, tutaj u niego można się potargować, przynajmniej tak było, nie wiem jak jest teraz. Ostatnio się tu targowałem u niego jakoś w sierpniu. Szeroki bez ceny. Tu może być głośniej, bo jestem przy ulicy. Mercedes C L C. Słuchajcie, ten Mesiu tutaj stoi już cztery miesiące, więc jest szansa, żeby go wyrwać o wiele taniej. Rok dziesiąty, sto czterdzieści trzy konie, tysiąc osiemset, sto dziesięć przejechane w automacie, benzyna, dwunasty, dwudziesty, przegląd, kompresor automatic. Myślę, że jakby dobrze potargował, to siedem pięćset zamiecha. Q dwa jeden sześć T D I Sport S-Tronic L E D Guarantee. Gwarancja do dwudziestego drugiego. osiemnasty rok, sto szesnaście koni, tysiąc sześćset pojemność, trzydzieści pięć przylatane w automacie, diesel, nowy przegląd za Audicę. Czerwona. W dwieście cztery w sedanie. Tak jak Wam mówiłem, więcej jest tutaj w kombi. dziewięć dziewięćset pięćdziesiąt, rok dziewiąty, sto osiemdziesiąt cztery konie, sto dziewiętnaście przylatane w manualu w benzynie, tysiąc osiemset pojemność. Wersja Avantgarde, kompresor, środek półskóry. Tutaj mówię trochę głośniej, bo nie wiem jak będzie słychać te zakłócenia samochodów. Golf siedem T D I D S G Highline Navi Xenon dwanaście, dziewięćset trzynasty rok, sto pięćdziesiąt koni, dwa litry, sto dziesięć przylatane w automacie, diesel, trzeci, dwudziesty pierwszy przegląd, pięciodrzwiowy, Golfik, No dziś takie nagranie, słuchajcie, na szybko mówię, skoczę w jedno miejsce, coś wam nagram. Handel zamknięty. Tureckie handle zamknięte. Nagrywam wam to, co stoi na zewnątrz, gdzie mogę coś nagrać. Przycierka, Ford C-Max, Grand C-Max. Przeciskam się w tej chwili tu między autami, także wybaczcie. dwanaście siedemset, trzynasty rok, sto osiemdziesiąt dwa konie, tysiąc sześćset pojemność w benzynie, siedemdziesiąt dziewięć przelatane w manualu, czyli EcoBoost, wersja Titanium, Navi, Xenon, Pano. A tak fajnie na mieście jest spokojnie. Słuchajcie, parking, który był zawsze pełny u mnie pod siłownią, bo jest tam restauracja azjatycka, azjatycka. Wszystko zamknięte, cisza, spokój, pusto, słuchajcie. A tu szaleńcy pod Obim, zobaczcie, pełniutko. No po prostu ich powinno się zamknąć gdzieś, odizolować. To by może potraktowali sprawę poważnie. Podziwiam polski rząd. Od razu pierwsze przypadki, trach, granice zamknięte. Tutaj stękali, że jak można, jak co. Ano można. Uważam, że zdrowie obywateli jest najważniejsze. pięć dziewięćset dziewięćdziesiąt, dwa tysiące siódmy, osiemdziesiąt koni, tysiąc czterysta pojemność, dziewięćdziesiąt cztery przelatane w manualu w benzynie z nowym przeglądem Caddy, pierwsza ręka, Sortimo Regal System, czyli jakiś ma system półek w środku wbudowany, blaszak czerwony. Też mam babcię w Polsce, jedna osiemdziesiąt osiem lat, druga dziewięćdziesiąt. Miałem jechać na Wielkanoc. Zaplanowałem nawet urlop już w zeszłym roku. Nawet jeżeli tu otworzą te granice, na pewno nie pojadę, nie będę ich narażał, słuchajcie. dziewięć dziewięćset dziewięćdziesiąt, dwa tysiące dziewiąty, sto pięćdziesiąt sześć koni, tysiąc sześćset pojemność, sto trzydzieści pięć przelatane w manualu w benzynie. Drugi, dwudziesty pierwszy przegląd, kompresor w kombi, koła z tyłu zapasowe.
Na lato, na zimę. Następny w kombi W dwieście cztery. jedenaście dziewięćset pięćdziesiąt, dziesiąty rok, sto osiemdziesiąt cztery konie, tysiąc osiemset kompresor, benzyna, nowy przegląd, dziewięćdziesiąt sześć przelatane w automacie, wersja Avantgarde, Blue Efficiency, półskórzane fotele w środku, kombi, tu stoi E S A, ładna skóra brązowa, jasna w środku. O, wam mówię, łapy opadają tutaj. piętnaście dziewięćset pięćdziesiąt, dziewiąty rok, trzysta osiemdziesiąt siedem koni, pięć i pół pojemność, dwieście przelatane, automat, benzyna, siódmy, dwudziesty pierwszy przegląd, wersja Lang, Formatic, czyli napęd na cztery, Voll Ausstattung, czyli pełne wyposażenie. Tu stoi stara C-klasa, bez ceny, o ile pamiętam, kiedyś patrzyłem na stronę tego sprzedawcy, pięć tysięcy euro za nią chcą, ona ma siedemdziesiąt tysięcy przejechane i chyba jest z pierwszej ręki, bez grama rdzy jeden osiem. Merolek, Vito, zobaczmy, obusy też były zapytania. osiemnaście dziewięćset pięćdziesiąt, szesnasty rok, sto sześćdziesiąt trzy konie, dwa dwa w dieslu, w automacie, dwieście przelatane, nowy przegląd ProLang siedem G Tronic, czyli skrzynia siedem G Tronic, przeszklony, przyciemnione szyby z tyłu, nic nie zobaczę. Tu może być głośniej, wychodzę na ulicę. Słuchajcie, jeszcze zatęsknimy za tym spokojem. Naprawdę tutaj jest bardzo głośno w tym miejscu. Tutaj jest spęd samochodów i ludzi. Nie ma ceny.
Fordzik Kuga S, Szyberdach, Alu, Sitzheizung, Szyberdach, czyli Szyberdach tak jak w Polsce, wiadomo, a Sitzheizung to ogrzewanie foteli. Rok jedenasty, sto czterdzieści koni, dwa litry, dwadzieścia cztery tysiące przelatane w manualu w dieslu, nowy przegląd. dwa litry, trzynaście dziewięćset na półskórach. Słuchajcie, jest tutaj ich tyle, jakby się wściekli. E-klasa dwanaście siedemset, dziesiąty rok, sto trzydzieści sześć koni, dwa litry w dieslu, w manualu sto trzydzieści siedem przelatane, szósty, dwudziesty pierwszy przegląd. E dwieście C D I Blue Efficiency. W sedanie Sprinter duży, przeszklony, dwadzieścia osiem dziewięćset pięćdziesiąt, trzynasty rok, sto sześćdziesiąt trzy konie, dwa dwa, czterdzieści cztery przelatane w automacie, diesel, nowy przegląd. Tak to wygląda, słuchajcie. <coughs> C L S w kombi szesnaście dziewięćset pięćdziesiąt, rok czternasty, dwieście cztery konie, dwa dwa pojemność, dwieście czterdzieści dziewięć przelatane w automacie w dieslu, nowy przegląd. Prawie pełne wyposażenie, czarna skóra w środku. No mówię wam, że szaleńcy po prostu, to co się tu dzieje, to po prostu bania pęka. E-klasa trzynaście dziewięćset pięćdziesiąt C D I Avantgarde Navi Xenon. Rok jedenasty, sto siedemdziesiąt koni, dwa dwa, sto czterdzieści pięć przelatane w automacie w dieslu z nowym przeglądem.
Ciemny taki brąz. Audi bez ceny. I tego tutaj już chyba mamy nagranego Mesia. No, słuchajcie, tak to wygląda. Jeżdżą, trąbią, drą się na siebie. Po prostu chyba im odwaliło. Wydaje mi się, że ten wirus może był potrzebny. Niektórzy zaliczą takiego plaskacza porządnego. Może się wtedy obudzą, opamiętają, przestaną się po prostu nawzajem zachowywać w stosunku do siebie jak małpy. Myślę, że dla niektórych jest to jakieś, będzie jakaś to nauczka. Uważajcie na siebie, pozostańcie zdrowi. Nie ma żartów z tym świństwem. Tutaj się rozprzestrzenia błyskawicznie. Będziemy w kontakcie, taką mam nadzieję. Pozdrawiam, do usłyszenia, Nygus, hej.